Cześć, witaj na moim kanale. Dzisiaj chciałam Ci zaproponować ekspresowy napój na płaski brzuch. Ten napój eliminuje wzdęcia, wspomaga trawienie, spalanie tłuszczu, co w efekcie przekłada się na utratę zbędnych kilogramów. Zaraz pokażę Ci, czego będziesz potrzebować. Przygotuj sobie kawałek imbiru. Ja mam dosyć taki szeroki, zużyję około dwóch centymetrów. Miód, sok z połowy cytryny, szklanka ciepłej wody, czyli zagotuj sobie wodę, przestudź do temperatury o takiej czterdzieści stopni, ponieważ będziemy dodawać miód i wiemy, że miód nie powinien być dodawany do płynów, które mają więcej niż czterdzieści stopni. Przygotuj również sobie tarkę do starcia imbiru. Ja też wycisnę sok z cytryny w takiej wyciskarce. Ok. Imbir sobie obiorę ze skórki i zetrę na tarce. Jeżeli chodzi o imbir, to nie ścieram na tej na najdrobniejszej, ponieważ on jest włóknisty i nie uda Wam się zetrzeć na, naj, naj, na najdrobniejszych oczkach. Ja używam tych mm, grubych lub tych średnich. Imbir, podobnie jak ananas, jest często wykorzystywanym produktem w środkach odchudzających, a tu mamy naturalny płyn, bez żadnych tabletek, ulepszaczy. Możecie zrobić sobie to codziennie w ciągu dosłownie kilku minut. Ja wiecie, jak Wam opowiadam, to też dłużej, to też więcej czasu potrzebuję, ale ekspresowo zrobicie sobie ten płyn rano.
Imbir może pomóc w ustabilizowaniu poziomu cukru we krwi, co jest kluczowe dla utrzymania zdrowej wagi. Unikanie gwałtownych skoków poziomu cukru pomaga w kontrolowaniu apetytu i ogranicza podjadanie między posiłkami.
Ok, zostały mi włókna, których oczywiście nie wyrzucam. Ja je wykorzystam do jakiejś herbatki. Odkładam sobie na bok. Uszykowałam sobie taką większą szklankę. Dodaję łyżkę tartego imbiru. Możesz oczywiście przygotować większą porcję, możesz przygotować porcję na cały dzień. Wówczas na przykład podwoisz składniki. Łyżka, łyżeczka miodu.
Sok z połowy cytryny.
Imbir ma termogeniczne właściwości, co oznacza, że może nieznacznie podnosić temperaturę ciała i przyspieszać spalanie kalorii.
Ta moja cytryna nie była zbyt soczysta, jakąś taką trafiłam felerną, więc trzy czwarte powiedzmy wycisnęłam soku z cytryny. Ok. Zalewam to ciepłą, przygotowaną wodą. Dokładnie mieszam. Przykrywam i odstawiam na piętnaście minut. Po tym czasie będzie gotowa do spożycia. Ok, woda już odstała swoje, zatem mieszam i próbuję przy Was, żeby nie było później, że ja coś tam robię, a w ogóle tego nie jem, ani nie piję. Woda ma bardzo intensywny smak i fajnie pić ją właśnie na czczo przed pierwszym posiłkiem, bo ona Was fajnie pobudzi. Jest niesamowicie aromatyczna, troszeczkę pikantna, wiadomo, jest, jednym z głównych składników jest imbir i cytryna, bo też jest troszkę kwaśny, ale nie za kwaśny, ponieważ miód eliminuje nadmiar kwaskowości. Jest naprawdę pyszna, aromatyczna, pobudzająca, skuteczna i naturalna. Pyszna, pyszna. Mm. Nie czekaj, rób wodę. A zapomniałam, jeśli chcesz otrzymać dożywotni rabat na wszystkie nasze produkty ze sklepu, to koniecznie przeczytaj opis. Zasubskrybuj mój kanał i koniecznie zajrzyj na zdrowe smaczki kropka p l. Pozdrawiam, do następnego filmiku. Pa!